Cześć, jestem Kocia Perełka i witam w pierwszym odcinku z gry Eragon. Jest to gra na podstawie filmu, który jest ekranizacją pierwszego tomu serii Dziedzictwo, właśnie o tytule Eragon. Film jest znienawidzony przez fanów książek, a ja akurat bardzo ten film lubię. Głównie dlatego chyba, że traktuję go jako coś całkiem oddzielnego od książek, się tak aż bardzo nie przejmuję nieścisłościami. Ale też pewnie dlatego, że aż taką wielką fanką książek nie jestem. Pierwszy i drugi tom był spoko. Przez trzeci i czwarty przebrnęłam z wielkim trudem, czwarty to już w ogóle po łebkach. Więc jakiegoś wielkiego sentymentu nie mam. A za to w filmie bardzo mi się podobała Safira, akcja, zwłaszcza walka końcowa i muzyka bardzo mi się podobały. A dodatkowo jako dzieciak byłam zauroczona w Murtagu, z tym filmowym. No i szczerze trochę tego zauroczenia mi jeszcze zostało. Jest to chyba mój wyznacznik mojego typu urody u facetów, jaki właśnie mi się najbardziej podoba, to właśnie Murtag. Oczywiście nie powiem, że jestem całkowicie bezkrytyczna, ponieważ na przykład nie podoba mi się to, że zmienili tutaj całkowicie wygląd Aryi. W ogóle w filmie nie była elfką, miała zwyczajne uszy, nie miała kruczo-czarnych włosów, tylko rude. Ja sobie raczej ją z opisów z książki jako Arwenę z Władcy Pierścieni wyobrażałam, a nie taką jak tutaj. No i Razaków bardzo dziwnie przedstawili w tym filmie, równocześnie też w grze. Ale Murtag jest świetny, Brom też jest fajny, Eragon no, w filmie ciapa, w książce ciapa, więc w sumie wszystko się zgadza. Safira jest w filmie dosyć ciekawie przedstawiona, więc no może nie jest to idealny film, ale ma jak dla mnie swój urok. A gra też jest fajna, co prawda troszeczkę z opóźnieniem się nią zainteresowałam, przez co w Polsce już nie była dostępna i musiałam poprosić ciocię, która wtedy mieszkała jeszcze w Stanach, żeby mi tę grę kupiła. Więc niestety cała gra jest po angielsku, ale postaram się wszystko tłumaczyć. Co prawda będą to tłumaczenia ze słuchu, więc ostrzegam, że będę trochę improwizować w niektórych momentach. Może nie wszystko przetłumaczę, jak coś nie zrozumiem, bo tutaj nie do końca wyraźnie gadają czasem postacie. Ale zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby wszystko było zrozumiałe. Dobra, no to zaczynamy. Na normalu chyba jak... Chyba zawsze gram na normalu, ale dam easy na wszelki wypadek. Ma to być przyjemność dla mnie z grania, dla was z oglądania.
There was a time when the kingdom of Alagaësia flourished, a time without tyranny or fear, when dragon riders filled the skies. But that time has long passed, and the ruthless Galbatorix now rules the land. And Durza, a wicked shade, enforces Galbatorix's iron rule. But the reach of despots is limited, and even Galbatorix couldn't touch one unsuspecting farm boy, a boy whose heart burned with hope and courage.
A little closer and you're mine.
Tak, zaczynam jako Eragon na polowaniu. Co prawda nie wiem, po jakiego mu miecz na polowanie, ale w sumie ciężkie czasy. Przypominam sobie wszystkie przyciski. Tak się skacze, ok. Dobra, tym się celuje. Tak się robi uniki. Dobra, strzela się tym, dobrze. No to tak się prezentuje Eragon. Nim będę sterować do końca gry. Bo co prawda jest to gra przystosowana dla dwóch osób, ale niestety nie można się tutaj przełączać między postaciami. Pierwszy gracz zawsze będzie Eragonem sterował. A jako że gram sama, to niestety
Better jump to get over.
nie będzie mi dane sterować Murtagiem chociażby.
Wow, look at the weeds. They've grown back quickly.
Dobra, rozwalamy. KJJ. No. I co? KJJ. No. JKK. Kombosy. JKJ. Nie, znowu to źle klikam? O, jaki wykop.
A lot of work for some meat, but it's worth it.
Chuck Norris by się powstydził. Znowu KJK, no. Co źle klikam? Eragonie, współpracuj. Ja cię proszę. Dziękuję.
Useless. Batek Istan.
Jak się zasmucił Eragon.
Get back here!
Tak, wracaj. Jedzonko ucieka.
If I jump, I could just reach that ledge.
Okej, tak się spinamy.
I can't jump this far. I'll have to grab that ledge to get across.
Okej. Czyli...
Got it! Now, just make my way over the gap.
A, tak. Całkiem zapomniałam, że tak się da przechodzić na drugą stronę. No dobra. Już dawno w to nie grałam.
Run all you want. You'll still be on our table tonight. Spine or no spine, I'm still coming. A little practice before I take the stag.
Okej, będziemy ćwiczyć strzelanie. Taki samouczek.
Got it! I'll need to aim more carefully.
A, okej, tutaj trzeba przytrzymać J i trafiony. Jeszcze jeden. Dobrze.
The stone, Arya. Hand me the stone, and you will live. Garshla.
And that's when fate pointed her finger at a simple farm boy named Eragon. A boy destined to change our world.
No i koniec poziomu. Był króciutki, no ale to taki wstęp do gry. Tak, zapisujemy tutaj. Jak widzicie, puste wszystkie save'y, dopiero co zainstalowana gra. Naprawdę dawno w to nie grałam. A tak, żadnych tych... O, Secret Egg. Zapomniałem, że jakieś jajko się tu znajduje. Dobra, będę szukać.
Tak, Eragon znalazł dziwny biały kamień. A tych wszystkich kombinacji tak nie zapamiętam i będę na oślep wszystko klikać.
Eragon eventually discovered that what he found in the spine was not a simple stone, but an egg. An egg containing a small blue dragon. The dragon quickly grew, as did the bond between them, and Eragon learned that the two could communicate without speaking. Galbatorix, meanwhile, was furious that the egg was lost, and he commanded Doza to find it. He feared a new rider would strengthen the resistance, led by a group called the Varden.
No i tutaj zakończyliśmy odcinek. Już od następnego będzie troszeczkę więcej akcji. No ten to był taki bardziej samouczek i wstęp do fabuły. Gra się w to w miarę fajnie, więc mam nadzieję, że będzie się też fajnie oglądało. A tymczasem zakończę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę. Zapraszam też na inne moje strony. Linki znajdziecie w opisie. No to pa!